Pokój i dobro, kochani. Dziś jest wtorek, 31 sierpnia, już ostatni dzień miesiąca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, opowiada o uzdrowieniu opętanego. Kiedy Jezus był w Kafarnaum, w synagodze, kiedy nauczał, kiedy uczestnicy tego nauczania zauważali, że Jego słowo miało moc, to okazało się, że człowiek opętany przez ducha nieczystego zaczął zagłuszać to słowo Pana Jezusa, zaczął krzyczeć w niebogłosy. Natomiast ponieważ to słowo Pana Jezusa miało moc, więc on potrafił sobie z tym poradzić. Zobaczcie, kochani, jaki ogromny kontrast jest. Duch nieczysty posługuje się krzykiem, chce zastraszyć. Natomiast słowo Pana Jezusa jest spokojne. Ono ma moc. I tak to, kochani, często bywa, że zły duch wyszczerza swoje kły, stara się zastraszyć, natomiast tak naprawdę nic złego nie może zrobić w momencie, kiedy jesteśmy blisko Pana Jezusa. Niektórzy święci opowiadali o złym duchu w taki sposób, porównując go do wściekłego psa, który jest na łańcuchu. Kiedy jesteś z daleka od niego, kiedy trzymasz się blisko Pana Jezusa, to tak naprawdę nic ci nie grozi. Natomiast kiedy tylko odejdziesz od Pana Jezusa i wejdziesz na teren złego ducha, wówczas mimo że on się na początku łasi i wydaje się takim przytulnym, takim milusińskim psem, kiedy wejdziesz na jego teren, wówczas w momencie, kiedy się nie spodziewasz, on dopadnie ci do gardła. Kochani, najlepsza rzecz, którą możemy zrobić, to trzymać się blisko Pana Jezusa. Znam takich duszpasterzy, którzy bardzo często w swoim nauczaniu nawiązują do szatana, do złego ducha, tak jakby chcieli wystraszyć albo wzbudzić jakąś taką sensację, robiąc tymczasem niezłą reklamę złemu duchowi. Przedmiotem naszego przepowiadania wcale nie jest zły duch, tylko dobry duch, Duch Święty. I dlatego, kochani, z jednej strony nie powinniśmy przemilczać obecności złego ducha, zdawać sobie sprawę z jego przebiegłości, a z drugiej strony nie powinniśmy przywiązywać takiej wielkiej wagi, to znaczy nie przeceniać jego wartości, nie robić mu reklamy na każdym kroku, robić reklamę Panu Jezusowi i właściwie to wystarczy. Kiedy jesteś blisko serca Pana Jezusa, nic ci nie grozi. Zły duch, kochani, często chce nas zastraszyć i często częstuje nas takim kłamstwem, mówiąc: słuchaj, ty nie dasz rady, jesteś zbyt malutki, chcesz być świętym, ty chcesz być świętym, ty nie dasz rady. Rzeczywiście nie damy rady, o własnych siłach nie damy rady, ale z pomocą Bożą oczywiście. Kolejny raz, kochani, przywołam takie wydarzenie, którego byłem uczestnikiem wraz z małym chórem Wielkich Serc, kiedy byliśmy na koloniach muzycznych nad morzem i co drugi dzień mieliśmy koncerty w różnych miejscach. I pewnego dnia podczas koncertu w Dąbkach, za kościołem jest tam taki piękny plac i podczas tego koncertu było mnóstwo dzieciaków z różnych kolonii.
Widziałem, że moje dzieciaki również z małego chóru są strasznie nakręcone. Kiedy widzą radość tamtych dzieci, że się świetnie bawią, że uwielbiają Pana Boga, że nie wstydzą się krzyczeć Alleluja, chwała Panu, po prostu ja byłem niesamowicie szczęśliwy. I zaraz po tym wspaniałym koncercie ewangelizacyjnym miały miejsce takie różne wydarzenia, które mogły nas wystraszyć. Po pierwsze, kiedy sprzęt małego chóru Wielkich Serc nagłaśniający i światło zostało włożone do busa naszego chórkowego. Kiedy kierowca odpalił, coś z wielkim hukiem po prostu stukło. Tak jakby coś się urwało. Samochód nie był w stanie ruszyć. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Wsiedliśmy do autokaru. Kiedy policzyliśmy już wszystkie dzieci i również wszystkich dorosłych, którzy z nami byli, w pewnym momencie nie zauważyliśmy, że pani doktor, lekarz, która z nami była, wyszła na moment już po policzeniu, żeby wypłacić pieniądze z bankomatu. Nie zauważyliśmy jej nieobecności i odjechaliśmy autokarem. Później okazało się, że kiedy byliśmy na miejscu, to jedna z dziewczynek, wyciągając wtyczkę z gniazdka, została porażona prądem. Później dywan, który był na takich wysokich schodach, zaczął się zwijać i ktoś tam spadł. Płacz, krzyk, nie wiadomo, co się dzieje. Na kogoś spadł obraz. Ja mówię, co się dzieje? Potrzebny nam jest lekarz. A lekarz został, bo nie wsiadł z nami do autokaru. I wraz z nami tego dnia z wizytą byli rodzice dwóch dziewczynek z Małego Chóru Wielkich Serc i ci rodzice pracują, ewangelizują we wspólnocie Mocnych w Duchu na Sienkiewicza 60 w Łodzi. I powiedzieli: ojcze, to jest normalne. Zły po prostu daje znak o sobie, że jemu się to ewidentnie nie podobało. Ewidentnie nie było mu to na rękę, że taka chmara dzieciaków śpiewała Alleluja i krzyczała na chwałę Pana Boga. Ojcze, zawsze po ewangelizacji musi być jakaś modlitwa ochronna, musi być błogosławieństwo kapłańskie. Jeśli tego nie ma, to powiedziała, w naszej wspólnocie mamy takie doświadczenie, że po prostu zawsze coś dziwnego się zaczyna dziać. I w tym momencie, od tego momentu zaczęliśmy w Małym Chórze Wielkich Serc modlić się zaraz po koncercie. Odmawiamy dziesiąte koronki do Miłosierdzia Bożego. Dzieciaki same pamiętają i jak ja zapomnę, to dzieciaki od razu mi o tym przypominają. I wtedy, tego dnia, zebraliśmy wszystkie dzieciaki w jednym miejscu i pomodliliśmy się do Michała Archanioła. Udzieliłem błogosławieństwa kapłańskiego. I co się dalej zdarzyło? Okazało się, że to właśnie zły szczerzył kły. Nic nam się nie stało. Dziewczynka, która została porażona prądem, nie było ani śladu. Ktoś, kto się przewrócił, nawet jednego guziora nie miał. <clears throat> Nawet obraz, który spadł, nie roztrzaskał się.
Poza tym samochód, który się popsuł, następnego dnia już kurierem od naszych przyjaciół z Łodzi, od rodziców jednego z dzieci, został przysłany przesyłką konduktorską i nasz zaprzyjaźniony mechanik naprawił samochód. Pani doktor wróciła do ośrodka. Właściwie zły wyszczerzał kły, starał się nas zastraszyć. Natomiast nic nam się nie stało. Dlaczego? Dlatego, że zły potrafi tylko krzyczeć, tak jak w dzisiejszej Ewangelii. On potrafi tylko zastraszać. Natomiast słowo Pana Jezusa, ono dopiero ma moc. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.